No, witam wszystkich widzów, wszystkich czytelników. Dzisiaj siedemnastego, moi drodzy, luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i tutaj jako taką, można powiedzieć, ilustracyjną zapowiastkę pewnej historyjki, która się dzieje teraz w Polsce i Polacy są bardzo mocno zdziwieni, że różnego rodzaju politycy ukraińscy zapowiadają bicie w mordę, moi drodzy, Polaków i na Ukrainie, i w Polsce. E, tutaj taki, moi drodzy, wpis agroprofilu dotyczący pana Ojdana Huberta, no, który pokazywał te filmy, które już wszyscy znają, prawda? Ja mówiłem o tym u nas na stronie i pokazywaliśmy takie same materiały, a nawet bardziej bulwersujące, około, moi drodzy, prawie dwóch lat temu, kiedy u nas pan Leszek Kardasz, rolnik, moi drodzy, z Dolnego Śląska, publikował materiały i to z pierwszej ręki, jak wygląda produkcja tych zbóż na Ukrainie. No, nikt tego, moi drodzy, nie brał sobie do serduszka. Pierwsza afera chyba wybuchła w Polsce dopiero po sześciu miesiącach i to nie za sprawą tych materiałów, gdzie były zdjęcia pokazywane, gdzie mówił pan Leszek Kardasz o tym wszystkim. Dopiero gdy zaczęły być magazyny polskie zapchane, dzisiaj robi się jeszcze inna sytuacja, ale generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, ja nie o tym, tylko tak jak w tytule, moi drodzy, że Polska stała się takim, moi drodzy, krajem upadłym. Naród jest, moi drodzy, moralnie zgnojony, stacza się do rynsztoka, ponieważ jeżeli dochodzi do takich sytuacji, gdzie tutaj piszą, że pan Hubert Ojdana musi, moi drodzy, uciekać z kraju, bo jest wpisany na jakąś czarną listę, to są, moi drodzy, sytuacje niebywałe. Śmialiście się z Niemców, że Niemcy sprowadzili sobie różnego rodzaju Arabów, którzy tam są strasznie brutalni. No ale, moi drodzy, ja nie przypominam sobie, żeby w Niemczech jakiś człowiek, działacz społeczny, polityczny czy jakiś inny, znany w mediach, musiał, moi drodzy, pisać, że on musi uciekać z kraju, z Niemiec musi uciekać, bo go, moi drodzy, synowie Lewantu dopadną i mu coś tam zrobią. No a w Polsce tak, w Polsce, moi drodzy, pakuje się człowiek i musi uciekać. Dlaczego tak się dzieje? No, moi drodzy, dlatego, że tacy ludzie, którzy w internecie się pojawiają, jakiś tam Ushi, jakiś Ator, jakiś Witold Gadowski, moi drodzy, Stanisław Michalkiewicz, I wielu, wielu innych, moi drodzy, którzy stwierdzają, jak jest źle, mówią, jak jest źle, no a żaden z nich nie uświetni swoją, moi drodzy, znaną twarzą obecność na granicy, gdzie na przykład mógłby przybyć tam pan Witold Gadowski z panem Sumlińskim, jeszcze powiedzmy z kimś tam innym. Ci wszyscy, co w internecie mówią, jak to jest źle, i oni nie mają czasu. Oni mówią, że oni nie mają czasu. Oni są tak zarobieni, że oni nie mają, moi drodzy, czasu, żeby pojechać na granicę i wesprzeć tych. No to jak nie mają czasu, ale za to mają czas jeździć po Polsce i sprzedawać swoje wypociny, które nazywają jakoś tam szumnie dziełami, moi drodzy, literackimi albo książkami, moi drodzy, różnego rodzaju, o różnych dziwnych rzeczach, które można, można tak powiedzieć, o kant dupy można to wszystko rozbić, bo to jest historia najnowsza i chyba te książki są pisane dla jakichś debili, jeżeli ktoś nie ogarnia, co było pięć lat temu, dziesięć lat temu, dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu, no to nie musi czytać, moi drodzy, wystarczy się zapytać ojca, brata, matki, dziadka, jeżeli to było dość odległe, i będzie wiedział. To jest historia najnowsza, nie wymagająca pisania, moi drodzy, podręczników historycznych, ponieważ, no tak jak powiedziałem, pamięć ludzka jeszcze to ogarnia. Historyczne takie pozycje, moi drodzy, literackie można tworzyć dotyczące lat powiedzmy siedemdziesiątych, tak, sześćdziesiątych, pięćdziesiątych i im dalej, tym, tym, tym bardziej należne byłoby pisanie pewnych rzeczy, bo tam już powiedzmy świadkowie pewnych zdarzeń się wykruszają albo są już w takim wieku, że im się, moi drodzy, pierdoli po prostu pewnego rodzaju wydarzenia i oni nie są w stanie powiedzieć, czy oni, no tu, tam, to tak nie będę tuż tutaj u tego, bo to wiadomo, tak? No ale to jest zupełnie co innego. Tymczasem, moi drodzy, dlaczego tak się w Polsce dzieje? No, dlatego tak się dzieje, że, moi drodzy, przecież słuchajcie, czy to Ukraińcy z Ukrainy łapią Polaków, karmią ich na siłę, każą im wpierdalać zboże i inne te produkty, krówki jakieś tam, moi drodzy, jajecka i inne. Nie. Ukraińcy na Ukrainie nawet nie ukrywają, na tych, tak można powiedzieć w przenośni, na tych swoich straganach, na których wystawiają te towary, nie ukrywają absolutnie, moi drodzy, jakie środki chemiczne były użyte podczas produkcji, jakie środki konserwujące, jakie dodatki spożywcze. Jest to pełna lista oczywiście środków zabronionych w Unii Europejskiej. Przypominam, że Polska jest terytorium Unii Europejskiej. I moi drodzy, jeżeli Teraz jest afera, tak pan Ojdana tutaj na tych filmach mówił, że oni tam złapali jakiegoś polskiego kierowcę i pytają go, co ty tam wieziesz, a on im kłamie, ja wiozę wysłodki. To oni go przycisnęli, to on mówi, że on wiezie jakieś, moi drodzy, otręby słonecznikowe czy coś takiego. A na końcu okazało się, że wiózł jednak, moi drodzy, ten rzepak, tak? I sytuacja na dzień dzisiejszy wygląda tak, że Ukrainiec rozłożył swoje, moi drodzy, kramiki na Ukrainie, przyjeżdżają z Polski Polacy na tą Ukrainę, wiedzą, że kupują zatrute, skażone i tymi środkami, które są niedopuszczone w Unii Europejskiej, takie produkty jak zboża, moi drodzy, warzywa, owoce, produkty przetworzone, słodycze, ciasteczka i inne rzeczy. I to kupują Polacy z pełną świadomością, pełną wiedzą, że to jest, moi drodzy, yy, obciążone. Te towary są środkami, które są kategorycznie zabronione do, moi drodzy, wprowadzania i no, do obiegu spożywczego. O tym wiedzą Słowacy, którzy zatrzymują te transporty, moi drodzy, ze wszystkim, co dotyczy jedzenia. One są konfiskowane i, moi drodzy, palone w jakichś tam elektrociepłowniach, czyli są utylizowane. To samo dzieje się w Czechach, jeżeli złapie się takie towary, są zatrzymywane, konfiskowane i palone i bez zwrotu pieniądzorów, moi drodzy, i odpowiednie kary dla Słowaków lub Czechów, którzy to sprowadzili. W Polsce, tak jak powiedziałem, Polak kupuje, moi drodzy, to, co jest zakazane, szkodliwe w świetle przepisów unijnych. Moi drodzy, drugi Polak, żeby też na tym zarobić, przyjeżdża jako transportowiec, ładuje na swój samochód polski i wie, że wiezie, moi drodzy, syf. Syf wiezie, moi drodzy, który do Polski. Czyli mamy tak, kupiec wie, co kupił, że jest szkodliwe, transportowiec polski wie, co wiezie, bo jest szkodliwe. Później, moi drodzy, dostarczają to na przykład na granicę. Tam urzędnicy z różnych służb, powiedzmy sanepid lub fitosanitarnych, wiedzą, jakie to jest i wystawiają opinię poprawną, czyli niezgodną z prawem, jest to przestępstwo, legalizują ten towar w Polsce. Później, moi drodzy, przyjeżdżają ludzie, nie, przepraszam, odbierają to ludzie w młynach, w fabrykach żywności, którzy przyjmując ten towar, wiedzą, że on jest trujący, skażony, et cetera, inne rzeczy. I to jest też, moi drodzy, Polak. Wytwarzają z tego żywność, moi drodzy, wiedząc, że ta żywność będzie zatruta, niedobra.
To samo robią młynarze, moi drodzy, kupują ziarno zatrute, mielą, wiedzą, mają pełną świadomość, wiedzą, że jest to zatrute, że będzie wyprodukowana mąka zatruta. No i moi drodzy, sprzedają to piekarzom, którzy wiedzą, co to jest za mąka trująca, jednak dla innych Polaków, ci polscy piekarze, pieką, moi drodzy, trujące bułeczki. Dlaczego to się odbywa akurat w pieczywie najwięcej? Bo pieczywo jest, moi drodzy, produkowane codziennie i codziennie w ciągu najdalej dwudziestu czterech godzin to pieczywo z tej mąki jest sprzedane. Ono nie ma i zostaje zutylizowane. Polak zjada, robi kupę i jest zutylizowane. Czyli generalnie rzecz biorąc, Polacy Polakom to robią. Ja nie widzę i nie widziałem Ukraińców stojących, moi drodzy, we Wrocławiu na rynku z tymi swoimi wyrobami różnymi sprzedającymi. Absolutnie tego nie widać. Tutaj całą rolę, cały łańcuszek dostaw, aż do sprzedaży detalicznej, to są, moi drodzy, polscy, prawdziwi bohaterzy Polacy. Nie wiem, jak oni z tego wychodzą ręką obronną. Może jedzą coś innego. No może jest, ale jest, moi drodzy, pełna świadomość od zakupu na Ukrainie tego towaru do sprzedaży w detalu. Jedynie myślę, że sprzedawcy detaliczni mogą nie wiedzieć, co sprzedają, dlatego że istnieje w Polsce przepis, możecie sobie odnaleźć, który został opisany w wielu mediach głównego nurtu, moi drodzy, gdzie mówi się o tym, że producent, moi drodzy, żywności nie ma obowiązku umieszczania na etykietach składu, moi drodzy, tego wyprodukowanego produktu spożywczego, jeśli z przyczyn takich, że zabrakło mu czegoś, stosuje tak zwany zamiennik spożywczy i nie musi tego na etykiecie, moi drodzy, odnotowywać. Czyli możecie na przykład mieć, powiedzmy, batonika z mielonymi orzeszkami, załóżmy, ale że orzeszków nie było, no to na przykład można dosypać suchych karaluszków, które też tak fajno chrupią w ząbkach, prawda? No i wcale tego nie muszą wam pisać, a w tej czekoladce to wy się tam nie dopatrzycie, czy orzeszek miał różki i nóżki. W grunt, że fajnie skrzypiał i wszystko było fajnie dobrze posłodzone. Więc tak to, moi drodzy, na dzień dzisiejszy wygląda. I ten wpis, który tutaj widzicie, zobaczcie, to jest jedenaście godzin temu, pan Ojdana jest tutaj, tysiąc dwieście trzydzieści dwa komentarze. No i jakie te komentarze my tu mamy, moi drodzy? No i mamy ukraińską wdzięczność za pomoc, tak? No tu takie piszą. Trzymajcie się, rolnicy. Brawo Polacy. Nie ma zgody na działanie mafii. To pięknie się odwdzięczają Ukraińcy za nasze zaangażowanie. Kobietom i dzieciom i tam et cetera.
I moi drodzy, tych komentarzy jest tutaj masa i nie ma żadnego komentarza y, sensownego i takiego, który by mówił, co w takim układzie należy zrobić, moi drodzy. Doszło do sytuacji takiej, że Ukraińcy mogą wziąć Polaków na huki i Polacy, no co zrobią? No co, o tak, popiszą tutaj takie głupotki różne, po, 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 pohuczą trochę, potupią nóżką e, i inno, gdzie, tylko pytają, gdzie kibice, gdzie policja, gdzie w dupie, w dupie was policja ma razem z tym. Jeżeli wy tego nie zrobicie w taki sposób, że pojedziecie tam, właśnie te wybitne mordy z YouTube'a, patriotyczne, które się obklejają, moi drodzy, matkami boskimi, Jezusami na krzyżach, na klatach noszącymi, flagami państwowymi poowijani, et cetera. Inni, moi drodzy, to wy nic nie będziecie dobrego z tego mieli dla siebie. I to jest, moi drodzy, upadek moralny całkowicie jest to, moi drodzy, pozamiatane. Nic już nie zrobicie. Dlaczego? Dlatego, że ci wszyscy wasi złotouści, Witoldzi, moi drodzy, konfederaci, oni was mają w dupie. Ja się pytam, dlaczego oni tam nie pojechali i z panem Ojdana, o ten, który jest tutaj, nie zaprezentowali się. Ja im nie każę, moi drodzy, łazić po wagonach, z łomem otwierać, wysypywać. Wystarczyłaby, moi drodzy, sama obecność obok pana Ojdany, pana Witolda Gadowskiego, pana Michalkiewicza, pana Korwina Mikke, a i tych krzykaczy, którzy mają zapędy polityczne, moi drodzy, w Polsce, tych YouTube'owych drzyjmordów różnych. Oni wszystko wam powiedzą, jak macie przejebane, ale wam nie powiedzą, co należy zrobić, żeby nie mieć przejebane, prawda? Coraz ciekawiej, moi drodzy, w tym kraju i mam nadzieję, że dotarło do was, że to jest wszystko wasza wina i powinniście się po prostu od Ukraińców odpierdolić. Pomimo to, że, yy, moi drodzy, Ukraińcy mają, yy, no taką, oni tu mówią, tak, co oni Polakom zrobią, to są, moi drodzy, no, kto się nie uczy historii, ten będzie to przerabiał jeszcze raz. I potrafią Polacy tylko pohukiwać, drzeć mordę. Sami to, moi drodzy, robicie. Szanowni Polacy, kupcy, jak to mówią, transportowcy, młynarze, piekarze, te, hurtownicy, no to wszystko to tam, ja tam Ukraińców nie widzę w tym, moi drodzy, transporcie.
Czasami pewno zamówicie sobie ci, którzy kupują, żeby jakiś Mychajło wsiadł w swój samochód i mu przywiózł na podwórko do Polski. On u siebie w firmie na podwórku już rozdysponuje tam Polakami, których ma. Tak to wygląda. Sami to zrobiliście i dzisiaj płaczecie, tak jak ten pan tutaj Ojdana, który też mówił, że on u siebie w domu, na własnej piersi. No to do kogo? Słuchajcie, logika. Wymieniłem, kto to kupuje, kto sprowadza, kto przerabia, kto was tym karmi, kto na tym zarabia największe pieniądze. Bo jeden Ukrainiec, który sprzeda towar, to jest jeden Ukrainiec, który zarobił. A Polaków jest tam, moi drodzy, kupiec raz, transportowiec dwa, ten, moi drodzy, z sanepidu, co bierze wziątkę, trzy. Ten, co, moi drodzy, wiezie to, znaczy w młynie mieli, to jest cztery. Piekarz, który to, moi drodzy, wypiecze, to jest piąty Polak, który na tym zarabia i szósty Polak w połowie świadom lub nieświadom, detalista, który to sprzedaje. Sześciu Polaków zarabia, załóżmy, że jedna tona takiego czegoś wjechała do Polski, to jeden Michajło zarobił na sprzedaży tej tony, a na tej tony, na tej tonie później w Polsce zarobiło sześciu Polaków. Taka jest prawda. Sami sobie to robicie. A jeżeli chodzi o materiały, które wam tutaj pokazują, to moi drodzy, ja wam coś pokażę. U nas na stronie, jak sobie wejdziecie, polecam obejrzeć ten film z panem Kołodziejczakiem. To jest film nagrany całkowicie niedawno. Ten film zniknął z sieci, ale on ewidentnie pokazuje, że pan Kołodziejczak był w pełni świadomy tego, co robi i oszukał tych ludzi, którzy stali tam, moi drodzy, pod biurem, do którego nie chciano wpuścić rolników, którzy słusznie żądali okazania listu przewozowego, czyli wiemy, kto wysłał towar i do kogo ten towar jedzie. No nie chcieli. A pan Kołodziejczak był na takim spotkaniu i ktoś nieopatrznie nagrał tą rozmowę całą. Jest film, słychać i widać, widać dokument nawet. Mało tego, na tym filmie widać treść dokumentu, co do którego powoływał się pan Kołodziejczak, jak zszedł do rolników, że on nie może tego dokumentu pokazać, ani o nim opowiedzieć, bo na pięć lat do więzienia by go wtrącili. I on tym ludziom tłumaczy, że pomimo tego, że oni odkryli przestępstwo ewidentne, mają materiały, moi drodzy, nagrane, zabezpieczone, no to y, przestępcy wzywają na ludzi, którzy y, odkryli przestępstwo, policję i prokuraturę. No i pan Kołodziejczak bierze pełny udział w tym, bo mówi, że nie wolno, nie wolno nawet, nie wolno listu przewozowego obejrzeć. I on im mówi, że pięć lat do więzienia się idzie za to. Ja wam kurwa coś powiem. Za strasznej komuny na każdym wagonie, moi drodzy, była taka gablotka mała, czasami zaszklona, znaczy z, z pleksą, żeby to nie pękło, czasami tylko taka z, z, kratka z drutu i tam wewnątrz był, moi drodzy, papierowy dokument przyklejony, kopia tego dokumentu, listu przewozowego, na którym było napisane, kto kupił, od kogo kupił i do kogo jedzie zawartość tego wagonu. Rozumiemy się? I on dzisiaj mówi, że takie coś, to jest, ktoś zobaczy to, no to ja już nie wiem, jak oni was nisko cenią, naprawdę, to jest tragedia. Grunt, że pan Kołodziejczak tu na tym zdjęciu, moi drodzy, wspierał, tak, tutaj wspierał protesty ukraińskie. Protesty ukraińskie, które odbywały się na terenie Polski, które uderzały, moi drodzy, w Polaków. To jest pan yy, Kołodziejczak. A jak chcecie ten film jeszcze zobaczyć yy, o tym proteście, no to u nas w galerii możecie znaleźć, moi drodzy, tych filmów mamy tutaj całą, moi drodzy, masę, gdzie można sobie a wejść na przykład poprzez listę startową. I moi drodzy, sobie wchodzimy, o, gdzieś tutaj to mamy główną stronę. Gdzie my to mamy? A mamy tutaj na przykład, tak? I sobie możemy wejść we, moi drodzy, filmy kinowe. O, powiedzmy te najnowsze, tak? Wchodzicie sobie w taką, że są wszystkie galerie tematycznie ułożone i tu sobie możecie odnaleźć masę, masę różnych, moi drodzy, filmów. O, widzicie, różnych, nawet tych, które są na YouTube, tylko u nas jest ta różnica, że u nas pod takim filmem można napisać prawdziwy komentarz, który nie zostanie usunięty, a na YouTube i Facebooku to te komentarze pod tymi filmami, które tam macie, no to moi drodzy, to oni są, jak to, jak to można powiedzieć, no oni są, moi drodzy, no nie będę się wyrażał, co oni są, każdy wie mniej więcej, tak? Także tutaj macie to wszystko. piętnaście tysięcy różnych filmów w sumie mamy tutaj u siebie. Pozdrawiam i dzisiaj o dwudziestej pierwszej będzie, moi drodzy, stream dotyczący tej sprawy.
Ale troszeczkę jeszcze poszerzone wszystko o tak zwane... O, fajny materiał jest tutaj. Co, ty się taki znalazł? Zobaczymy, wyskoczyć powinien z tytulikiem. O, tu jest właśnie dowód na to, moi drodzy, że młynarze, młynarze, co oni robią? Młynarze przepakowują ukraińską mąkę i sprzedają jako własny wyrób. No właśnie, widzicie, kolejny dowód na to, to przed chwilą ktoś tu wrzucił. Pan Pies nam dostarczył taką informację. Oczywiście informacja jest agencyjna, nie ma problemu żadnego. Pozdrawiam, do usłyszenia o dwudziestej pierwszej dziś na streamie. Link do naszej strony dam w pierwszym komentarzu pod tym filmem, ale również ten link w opisie filmu znajdziecie, który opis jest na stałe umieszczony pod tym okienkiem. No i też wam tutaj nie będę pokazywał tych rzeczy, których nie można pokazać, no bo YouTube to wyrzuci, więc bez sensu jest. Ja nie mam zamiaru robić z siebie jakiegoś idioty, mówić jakimiś, wiecie, pół, szyfrem, jak to oni mówią, półsłówkami, mrugać do was, jak to kiedyś było to, że mówili, że piwo te i mrugali, mówi piwo bezalkoholowe i mrugali, tak? No to takie jest, jak to się mówi, dla kretynów, a tu macie artykuły najnowsze, które się pojawiły dzisiaj i za chwilę będą jeszcze relacje, moi drodzy, inne, z innych źródeł, tłumaczone na język polski. To do godziny trzynastej będzie około trzydzieści artykułów jeszcze dodatkowych z ostatnich dwudziestu czterech godzin, tych najważniejszych z świata i kraju. Pozdrawiam, do usłyszenia wieczorem.